Eufamia już zajęła swoje miejsce w startboxie. Czekamy jeszcze tylko na oznaczoną jedynką klacz Una Wes. Ostatni koń jest wprowadzany do maszyny startowej. Kiedy tylko zajmie swoje miejsce, usłyszymy sygnał do startu i rozpocznie się gonitwa szósta. Una Wes jeszcze poza startboxem. Czekamy. Z niewielkimi problemami, ale chyba się udało. Tak jest. I jazda. Wystartowała gonitwa. Na starcie został Lubar za stawką. Wyprowadza i dyktuje tempo w tej gonitwie jak na razie Eufemia, ale jest już tuż obok także Symetria. Symetria i Eufamia na prowadzeniu w tej gonitwie. Eufamia nieznacznie z przodu, Symetria druga. Na pozycji trzeciej galopuje Aira, następnie Tewnia, Una Wes i zamyka stawkę Lubar, który został nieco na starcie, ale już odrobił stratę dystansu do pozostałych koni. Symetria i Eufamia na prowadzeniu w tej gonitwie. Eufamia nieznacznie z przodu, goni mocno Aira, galopuje na pozycji trzeciej, czwarta jest Tewnia. Na pozycję piątą już przesuwa się Lubar. Eufamia i Symetria cały czas blisko siebie, łeb w łeb praktycznie galopują, są już w połowie zakrętu, to one właśnie dyktują tempo w tej gonitwie, gonione mocno przez Airę. Czy utrzymają siły, czy dobrze rozplanowany jest ten dystans? Za moment się o tym przekonamy, bo zbliżają się już do prostej finiszowej. Symetria i Eufamia to one wyprowadzają pozostałą część stawki na prostą finiszową. Bardzo blisko jest tam Aira. Zapowiada się nam zacięta walka o zwycięstwo w tym debiutanckim dla tych wszystkich koni wyścigu. Symetria na nieznacznym prowadzeniu przed Eufamią. Bardzo mocno goni Aira. Próbuje się tam jeszcze włączyć do walki Una Wes i Tewnia. dwieście metrów do celownika ma tylko Symetria, która prowadzi przed Eufamią. Goni Aira. Symetria na prowadzeniu, pięćdziesiąt metrów do celownika. Nie przegra już tej gonitwy. Symetria, Eufamia, Aira, Una Wes, Tewnia i zamyka stawkę Lubar.
Symetria i Kamila Maryniak jako pierwsze zameldowały się na celowniku. Trenowana jest Symetria przez Roberta Świątka. Czekamy oczywiście na zatwierdzony przez Komisję Techniczną wynik gonitwy.